Przestał żerować niestety. Ach, no nie przestał. Wiecie co, zmienię miejsce. Cześć, siema, witajcie. Dzisiaj widzimy się, jak widzicie, pewnie za mną, nie wiem czy będzie widać. Nad Nidą miało być zupełnie gdzie indziej. A niestety wyskoczyłem wcześniej rano, zjeździłem sporo kilometrów. Bo ona nie nadaje się nigdzie do łowienia. Padały deszcze, tutaj jedynie mamy Nidę taką, która bardzo powoli nabiera, wiecie, tej wody i bardzo powoli ją oddaje. E, płynie przez takie tereny też, że po prostu po małych opadach praktycznie nie widać, że tu się coś dzieje. No więc będziemy próbowali, no nic, wziąłem lekki spinning, bo miałem totalnie gdzie indziej jechać. Znaczy byłem tam i e, oczywiście nie dało się łowić. No i zobaczymy, jakaś obrotówka, jakiś woblerek, no nie wiem, no nie mam zielonego pojęcia, może jakaś guma. E, miałem być o świcie, niestety straciłem prawie godzinę na jeżdżenie. A jeszcze mi tam dwie trzy godzinki zostało, także spróbujemy jakieś rybki połowić. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego się trafi. No na razie ta woda taka dość spokojna, jak tu stoję chwilę, nic się nie dzieje. Ale miejmy nadzieję, że coś się ruszy. Także co, ja szybko składam sprzęt i po prostu idę łowić, bo, bo po prostu zaraz wyjdzie słońce i myślę, że, że będzie trochę gorzej. Także co, no słuchajcie, zmykam do łowienia. Słuchajcie, małe okonki stukają. Szkoda, że nie wziąłem woderów, bo oczywiście nie planowałem tu dzisiaj łowić. Jakbym wiedział, że jest taka dobra woda, to pewnie bym wziął muchówkę i żuki. No ale nawet nie przypuszczałem, że w takich opadach, myślałem, że nawet na nicie trochę ta woda się zbrudzi. A naprawdę jest bardzo dobra. Kurde. Fajna ryba mi raz wychodziła. Słuchajcie, jak na razie totalnie nic się nie dzieje. Jakieś kilka skubnięć. Podejrzewam, że małych okonków. I nic innego. Na razie próbujemy obrotówką, ale... Ale totalnie nie skutkuje. Słabo dzisiaj z tą nidą. Przygotowałem. Trochę taki wymuszony ten wyjazd. Z powodu tej wody. Uff. Jeszcze komary. Powiem wam, że zastanawiam się nad innymi miejscami.
Tylko szkoda mi czasu już tracić. No niestety tutaj by się przydały wodery. Ale jak widzicie, aktywności też ryb jakoś specjalnie nie widać. Słuchajcie, było piękne branie. Niestety ryba spudłowała. Prawdopodobnie boleń spory. Ale niestety nie trafił. Jest ryba. Słuchajcie, mamy coś. <laughs> Ale to okonek. <laughs> Pierwszy dzisiaj. Tak. Bestia złapała obrotówkę mała. Dobra, niech leci. Kurde, szkoda tego brania, powiem wam, bo naprawdę coś bardzo dużego się zakołowało. Fajnie by było, gdyby mi się udało wejść trochę do wody. Ale niestety w takich gumiaczkach, jaki jestem, to będzie to niemożliwe. Hm. Patrzcie się, co nam wzięło. Taki bolek mał. Masakra. Muszę go wypiąć. Chodź. Taka, oj, nie chcę go męczyć. Taka rybka. <laughs> Mały bolek. Dobra, uciekaj. O! Coś siedzi. Zobaczcie. Kurde. Prawdopodobnie okonek. Właśnie na to liczyłem, że się tu chowa. Jest. Jest okonek. Teraz spadnie chyba. A, nie mamy. Taki up. Maluszek. O, kurde. Bo przez to, że wziąłem wędkę z plecionką, to same problemy. Odplątywać co chwilę. Okonki uwielbiają tutaj takie miejsca. Nie wiem, czy coś nie wychodziło. Ha, jest kolejny.
Hapsnął obrotówkę. A kurde, niestety same maluchy. Czekaj. Hop. Słuchajcie, mam tu bolka namierzonego. Gdzieś się teraz przesunął. Stał tutaj ładnie w środku całej zabawy. Tam coś się ruszyło i nie rusza się stamtąd zbytnio. Przesunął się troszkę niżej. Oczywiście ten sprzęt, który łowię na bolenie, jest troszkę za delikatny, ale, ale dzisiaj mam tylko tą wędkę. Przestał żerować niestety. Ach, no nie przestał. Wiecie co, zmienię miejsce. Widzieliście? O tak. Stoi cały czas tam. A jest niżej teraz. Kurde. Zszedł. Zszedł po ataku sporo niżej. Strasznie mnie widać z tej skarpy. Kurde, nie mogę. O, widzę, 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 widzę. Kurde, nie mogę na niego trafić totalnie. Co jakiś czas się pokaże, ale... Hm. Powiem wam, że całkowicie przestał gryźć. Gonić rybek.
Nie mogę go namierzyć. Wziął mi na obrotówkę wtedy, co podjechałem w pierwszym, pierwszych rzutach. A niestety. Niestety było pudło. Poczułem szarpnięcie na kiju i tyle. No, słuchajcie, okonik mały. Kolejny. A ta rybka, zobaczcie, taki. A ten drapol cały czas tam chodzi, powiem wam. I psuje mi krew. Czas już nieubłaganie się kończy. Naprawdę dam spokój. Jeszcze totalnie jeden rzut, bo po prostu. Dobra, słuchajcie. Odpuszczam temat. A dosłownie zostało mi... O, słońce nie będzie trochę ślepić. Dosłownie zostało mi osiem minut na karcie. Także będę kończył. No miałem tam akcję z Bolkiem, jedno branie, potem na niego no próbowałem jakoś coś mu tam podać fajnego, próbowałem trafić. No ale nie mogłem się wstrzelić po prostu, no ciężko go było namierzyć, szybko się przesuwał, szybko wiecie. Uderzył w jednym miejscu, potem w drugim miejscu, nie trzymał się jednego miejsca. No i nie trafił, znaczy no nie <laughs> trafił na moją przynętę niestety, podejrzewam, że gdyby, gdyby trafił, to pewnie wybranie było. No co, no jak widzieliście, dzisiaj szału nie było. Zupełnie nieprzygotowany tutaj przyjechałem, miałem zupełnie gdzie indziej jechać, niestety wszędzie płynie żur, jedynie ta Nida u nas jest taka ładna i czysta. A po tych deszczach wszystkie rzeki zbrudzone. No i co, no i pff, będę uciekał, no szkoda, że Bolek się nie zapiął, bo byłaby fajna ryba. Parę małych okonków. Widzieliście, kleniek żaden dzisiaj nie żerował zupełnie. No i co, będę musiał uciekać, bo już jest mocno po dziewiątej, a planowałem <laughs> mówić w ogóle do ósmej. A troszkę za późno wyjechałem. No i co, no następny wypad. Następny wypad myślę, że już mucha na pewno. Zaczął się sezon lipieniowy, myślę, że będziemy próbowali gdzieś tych lipieni szukać. E, może z Pikenzem uda się gdzieś wyskoczyć, no trudno powiedzieć jeszcze gdzie, co i jak. E, mamy jakiś tam plan, e, może jakiś film z wyprawy na sumy, zobaczymy jak się uda. E, także co, ja lecę, e, trzymajcie się, jeśli się podobało, oczywiście łapkę w górę zostawcie. No i do następnego filmu, także trzymajcie się, hej!